You must be punished.
Nie lubię w dupę. Moon. Na, tu się nic nie zmieniło. Może ten domek, kurwa, jest jakiś ten. Ten domek tak naprawdę to jest najważniejszy w lorze, bo kurwa tu William Afton walił konia. Eee! Nie! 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 Kurwa, Staffbot co tam robi? Hej. Kurwa, Freddy! Metal, kurwa, daj Polski. Nie ma Polski. Gramy od dziś po chińsku, Freddy będzie napierdalał po chińsku. Wideo. Gamma, quality, ultra. Kogoś tu srogo popierdoliło. No. O kurwa. Dobra. Wow! O, kurwa! Bożeż to Music Man. Holy shit. Music Man! Music Man! Music Man! Te kurwa, bo tu. Nie wiem, czy to przez mojego laga, ale czy on po prostu sobie tak zniknął. No kurwa cię pojebało, że nagle musiałem kurwa. Ja pierdo. Tak! Tak!
Take a nap.
Ja grę
Take a nap. Take a nap.
Trzymajcie się.
Freddy, are you there?
Zamknij pizd.